Co firma M B D A pokazuje na Międzynarodowym Salonie Przemysłu Obronnego w Kielcach w tym roku?
Jesteśmy obecni na M S P O kolejny rok z rzędu. M B D A pokazuje w tym roku to, co ma najlepszego, czyli na stoisku zewnętrznym wyrzutnia iLauncher dedykowana w Polsce do systemu Narew wspólnie z rakietami CAMM i CAMM-E R. Oprócz tego Brimstone, e, propozycja M B D A w programie Ottokar Brzoza. Mamy również uzbrojenie platform F trzydzieści pięć. Mamy również, e, to, co możemy zaprezentować dla, e, platform Miecznik, dla fregat, czyli również CAMM w wersji Sea Ceptor.
Mhm. Co wyróżnia pociski CAMM na tle innych konstrukcji?
CAMM przede wszystkim jest pociskiem uniwersalnym dla różnego rodzaju wojsk. Ten sam pocisk, ta sama wyrzutnia dla aplikacji zarówno morskiej, jak i lądowej. Jak wspomniałem wcześniej, CAMM zarówno dla Miecznika, jak i dla Narwi. Pełna synergia, wspólna logistyka, wspólny łańcuch dostaw, wspólna produkcja, co ważne, tych rakiet w Polsce, w polskim przemyśle, bo pomysłem M B D A na modernizację polskich sił zbrojnych to polonizacja i produkcja w Polsce, odpowiedź na zapotrzebowanie, e, użytkownika.
Pocisk, e, Brimstone, propozycja wasza w programie Ottokar Brzoza.
Pocisk Brimstone, czyli pocisk przeciwpancerny o dalekim zasięgu, platforma lądowa, kołowa bądź gąsienicowa. Przewaga Brimstone'a na polu walki, na teatrze to przede wszystkim każde warunki pogodowe, w których ten pocisk może funkcjonować, to pionowy napad na cel, to niezawodność i doświadczenie i sprawdzenie już dzisiaj w boju.
Jak wygląda oferta koncernu M B D A w programie Miecznik?
Miecznik to dla nas jeden z kluczowych programów, tak jak Narew. Proponujemy rozwiązanie CAMM, rakieta CAMM w swojej morskiej aplikacji Sea Ceptor. E, chcielibyśmy, aby fregaty, te trzy fregaty, które zostały zamówione przez Ministerstwo Obrony Narodowej, były uzbrojone właśnie w ten pocisk. Ten sam efektor, który będzie, e, w Narwi, czyli wspólna logistyka, wspólne, e, wspólne ćwiczenia, wspólne, wspólny łańcuch dostaw.